Chociaż formalnie Bielsko-Biała powstało pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, myliłby się ten, kto by pomyślał, że ma do czynienia z młodą aglomeracją. Bielsko jest miastem powstałym jeszcze w średniowieczu. Biała natomiast, choć młodsza, też ma blisko trzechsetletnią historię.
Życie obydwu miast, chociaż różne, ze względu na swoją bliskość wzajemnie się przenikało. Dzieląca ją granica państwowa, mozaika narodowa i wyznaniowa sprawiała, że mają bogatą i bardzo interesującą historię.
Rzeka Biała, którą potocznie zwano też Białką, zawsze była częścią obu miast. Etymolodzy, czyli znawcy nazw, przypuszczają, że nazwy miast Bielsko i Biała wywodzą się właśnie od rzeki Białej, a nazwa samej rzeki symbolizuje jej barwę białą, czyli jasną i czystą wodę, choć może być też związana z bieleniem płótna.
To ta niewielka rzeka była nie tylko początkowo głównym dostarczycielem wody pitnej, ale wzdłuż niej powstawały tartaki, młyny, a później liczne zakłady włókiennicze. Dzięki czemu oba miasta, korzystając z jej dobrodziejstw, pomimo zmian przynależności państwowej, dynamicznie się rozwijały.
Bielsko to dziś lewobrzeżna i tak zwana śląska część naszego miasta. Od początku istnienia była związana z dziejami Śląska Cieszyńskiego, który w połowie czternastego wieku znalazł się pod panowaniem czeskim.
Jednak już szesnasty wiek przeszedł we władanie dynastii Habsburgów, którzy władali nim najpierw w ramach Cesarstw Austrii, a później w ramach Austro-Węgier stał się częścią Śląska Austriackiego. Jego część od Cieszyna do Bielska przyjęliśmy nazywać Śląskiem Cieszyńskim.
Natomiast prawobrzeżna miejscowość Biała należała do Rzeczypospolitej i była częścią zachodniej Małopolski. Prawa miejskie otrzymała w tysiąc siedemset dwudziestym trzecim roku.
W roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim w ramach pierwszego rozbioru Polski teren ten przypadł Austrii. Biała stała się miastem na zachodniej granicy Królestwa Galicji i Lodomerii, prowincji Cesarstwa Habsburgów rozciągającej się daleko na wschód, aż po rzekę Zbrucz. Jej stolicą był Lwów.
Warto przy okazji przypomnieć, że Bielsko nigdy nie było pod zaborami, gdyż w tym czasie już od kilku wieków było częścią Austrii. Po rozpadzie Austro-Węgier w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku teren obu miast wszedł w skład nowego powstałego państwa Rzeczypospolitej.
Podczas drugiej wojny światowej Biała została przyłączona do Bielska. Wraz z zakończeniem zmagań wojennych powrócono do starego podziału. Tym razem Bielsko stało się częścią województwa śląsko-dąbrowskiego przemianowanego na katowickie, natomiast Biała znalazła się w województwie krakowskim.
Bielsko i Białą połączono w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, a nieopodal mostu nad rzeką Białą postawiono pamiątkową tablicę, która przypomina nam o tym ważnym wydarzeniu.
Reforma administracyjna kraju sprawiła, że od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego miasto stało się stolicą województwa bielskiego. Po kolejnej reformie administracyjnej Bielsko-Biała utraciła status miasta wojewódzkiego i ponownie stało się częścią województwa śląskiego, którym pozostaje aż do dziś.
Najbardziej reprezentacyjnym miejscem w Bielsku Białej jest plac Bolesława Chrobrego. Niewiarygodne, jak zmienił się on przez lata. Plac ten nazywał się Garncarski i nie był taki duży jak dziś. Na jego środku stały kamienice, a przylegającą do niego ulicą przejeżdżały tramwaje.
Z czasem dokonano wyburzeń nieestetycznych budynków. Plac zmienił nazwę z Garncarskiego na Plac Chrobrego, pojawiły się na nim taksówki, autobusy, nawet stacja benzynowa. Zawirowania historyczne zmieniały jego nazwę i wygląd, jednak cały czas to on był centralnym punktem miasta.
Dzięki starym fotografiom możemy odbyć podróż sentymentalną. Możemy zobaczyć, jak wyglądało Bielsko, kiedy jeździły po nim tramwaje, a zamek zdobił tak zwany wysoki trotuar.
Na zdjęciach z początku lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku można zaobserwować ówczesny stan miasta. A wcześniej urodzeni mieszkańcy z sentymentem wspominają, że przedwojenna kawiarnia Krista stała się po drugiej wojnie światowej mimozą. W miejscu, gdzie był mięsny i lodziarnia, powstał motozbyt i sklep Sam.
Rzeka Biała, która przez wieki była granicą między Bielskiem i Białą, również jako granica międzypaństwowa, z czasem przestała je dzielić, a zaczęła łączyć. Z tego powodu mieszkańcy budowali mosty. Pod koniec dziewiętnastego wieku wybudowano zarówno most Moniera w ciągu dzisiejszej ulicy Mostowej, jak i wielki żelazny most w ciągu dzisiejszej ulicy jedenastego listopada.
Dzięki tym mostom łatwiej było się poruszać pomiędzy miastami.
Niedaleko od mostu głównego rozpoczyna się ulica Stanisława Stojałowskiego. Niewiele osób ma świadomość, że ta droga tak naprawdę jest mostem, ponieważ pod nią płynie potok Niwka.
Zakrywanie potoku rozpoczęło się w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Jednym z powodów, dlaczego tak zrobiono, było stworzenie łatwiejszego dojścia do kina i ratusza. A wspomniane kino miejskie miało już w tysiąc dziewięćset czternastym roku aparat do wyświetlania filmów dźwiękowych.
Potok Niwka zniknął i tylko z mostu koło ratusza można było spoglądać na niego, patrząc w stronę kościoła Opatrzności Bożej. Taki stan rzeczy panował aż do końca lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy i ten odcinek został zakryty.
Znajdujący się tutaj ratusz powstał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Pracował tam burmistrz, który razem z radnymi rządził miastem. Znajdowała tutaj się miejska kasa oszczędności, a w przyziemiu areszt dla przestępców.
Nie wszyscy wiedzą, że ratusz skrywa jeszcze jedną tajemnicę, mianowicie ma swój własny system tuneli i tajne przejście, pozwalające niepostrzeżenie wymknąć się z niego i wyjść do parku.
System tuneli podzielony na siedemnaście pomieszczeń powstał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku jako tajne przejście z ratusza do parku pod tak zwany Kopczyk. Wejście do tunelu w podziemiach ratusza zostało zabezpieczone specjalnymi hermetycznymi drzwiami. Podziemia mają kilka szybów, którymi można wyjść na górę, jak również dobry system wentylacji.
Jak widać, Bielsko-Biała ma bardzo bogatą historię, jeszcze wiele sekretów do odkrycia, więc zobaczmy się jeszcze w następnym odcinku. Hejo!